Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na czytanie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku byka. Robimy czytanie na październik. Październik 2021 roku. Pokażcie karty. Jaka energia w tym czasie dla wszystkich osób urodzonych w znaku byka. Co dobrego, kochani. Co dla byczków w październiku 2021 roku. Śliskie te karty. No dobrze, to przyjrzyjmy się. Obecna sytuacja. Król kielichów. Wyzwanie. Paź buławowy. Co macie w podstawie? Oj, trochę się chyba nie mieszczę. Podstawą jest ósemka pucharów. Co odchodzi do przeszłości? Szóstka mieczy. A co macie w głowie? A w głowie byki mają dziesiątkę mieczy. Co do Was przychodzi? W najbliższej przyszłości do byczków przychodzi cesarzowa. Piękna energia. Natomiast jakie są Wasze możliwości? As pucharów. Wpływy z zewnątrz. Król mieczowy. Co warto wiedzieć? Siódemka buław i wynik, z którym kończycie ten miesiąc, as mieczowy. W tle czytania macie, moi drodzy, królową mieczy. Intelekt, poleganie na swoim intelekcie, ale słuchajcie, również na ogromnym doświadczeniu życiowym, na porażkach, które Was wzmocniły, zbudowały, ukierunkowały wasze działania, wasze życie. Królowa Mieczy to osoba inteligentna, energia osoby inteligentnej, doświadczonej przez życie, która nie kieruje się emocjami, a intelektem przy podejmowaniu decyzji. I to jest tło czytania. Nie ma lekkich doświadczeń w swoim życiu, więc no, byle kto jej oczu nie zamydli, królowej. No ale zaczynamy od początku, czyli od obecnej sytuacji, od waszej energii. Moi drodzy, rozpoczynacie październik królem kielichów. Król kielichów bardzo dobrze zarządza swoimi emocjami. Świetnie nad nimi panuje, potrafi kochać, potrafi pomóc, potrafi otoczyć troską czy opieką kogoś, ale nie spala się przy tym, czyli nie oddaje siebie po to, żeby się zatroszczyć o kogoś. On przede wszystkim troszczy się o swoje emocje. Czyli tutaj król kielichów, powiedziałabym, że to świetny kontakt z własnymi emocjami. Bardzo dobry kontakt z samym sobą, samą sobą. Stabilna energia emocjonalna. Nie ma tu chwiejności, nie ma tutaj informacji, że nie wiem, czego chcę. Ja nie wiem, nie znam recepty na życie, natomiast na pewno wiem, co mi służy, co mi nie służy, jakie przyjemności, znaczy jakie znajomości są dla mnie przyjemne, które nie. I świadomie po prostu wybieram to, co dla mnie jest odpowiednie moim zdaniem. Co pomaga bądź przeszkadza w tej energii króla kielichów? I tutaj mamy pazia buławowego. Działanie. Działanie. Zdecydowane działanie. Nawet jeżeli ono jest trochę po omacku, nawet jeżeli to działanie jest nie do końca ukierunkowane, to w ogóle to, że byki działają, że robią, że podążają za pasją, bo buławy to jest energia działania, ale z pasją. Idą za tym, co je kręci, co im sprawia radość.
To może was budować emocjonalnie. Tą stabilizację emocjonalną możecie osiągać dzięki temu, że robicie. Chociaż w paziu te działania, słuchajcie, no są takie trochę nieupierzone, nieokiełznane. No czasami może nawet gdzieś tam rykoszetem komuś tą buławą krzywdę zrobić, niechcący, ale to jest niechcący, tak? Bo on jeszcze nie ma jakby rozeznania, nie ma umiejętności wszystkich niezbędnych. On się uczy dopiero sięgać po swoje. Ale on kiedyś będzie królem buław, a król buław już zdecydowanie sięga po swoje. Żadnych nie ma skrupułów, żadnych przeciwności nie widzi, po prostu idzie jak po swoje. I paź buławowy jest takim przyszłym królem buławowym. Działania, które byki podejmują, sprawiają, że nawiązują bardzo dobry kontakt ze swoimi emocjami. Wiedzą już, czego chcą, czego nie chcą. Działają w takich kierunkach, które tylko je interesują. Nie, bo im ktoś tak każe, powiedział, bo tak będzie dobrze. Nie. Słuchają siebie. Co jest podstawą tego dobrego kontaktu ze sobą emocjonalnego i tych zdecydowanych takich działań, nawet trochę właśnie na ślepo, takich nie do końca przemyślanych, tak? No bo on jeszcze nie ma tych umiejętności królewskich, więc się uczy. Co jest podstawą tego wszystkiego? Ósemka kielichów. Ósemka kielichów, karta brama. Karta brama, może nie dla wszystkich ta informacja jest czytelna. Co znaczy brama? Przełom. Postąpienie jakiegoś etapu do przodu. To oznacza brama. I czasami te bramy nam się stają przed nami w naszym życiu nie jeden raz, nawet te same bramy. Ale my na przykład nie jesteśmy gotowi na otwarcie i wejście i postąpienie do przodu, na przestąpienie jakiegoś progu, na pokonanie jakiegoś etapu, na zamknięcie czegoś. Dopiero w ósemce kielichowej my mamy zgodę w naszym wnętrzu, w naszych emocjach na odejście, na zostawienie czegoś. I to jest podstawą waszego komfortu emocjonalnego. Pożegnaliście w swoim życiu coś, co kiedyś satysfakcjonowało, kiedyś spełniało was, kiedyś was cieszyło, bawiło. Różne to mogą być związki, relacje, to mogą być miejsca pracy, to mogą być przyjaciele, znajomi, środowisko jakieś.
Coś na ten etap życia, w którym wtedy byliście, było fantastyczne. Teraz już nie. Zostawiacie to. Emocjonalnie to zostawiacie. Może niekoniecznie nawet fizycznie. Czasami to jest tak, że nie robimy jakichś ruchów na zewnątrz dla wszystkich widocznych, ale są to takie wewnętrzne nasze, w emocjach, gdzieś tam w środku, w sercu robimy takie porządki i mówimy, nie, tego to ja już nie chcę. Na to to ja już się nie godzę. I to jest podstawą tego, żebyście wreszcie złapały, barany, kontakt ze sobą. Świetny kontakt w Królu Kielichów, najlepszy. Taki emocjonalny kontakt. I wreszcie macie odwagę sięgać po swoje w paziu, chociaż jeszcze nie macie zbyt wiele doświadczenia w tej materii, ale już się uczycie sięgać po swoje, bo odeszliście od czegoś, co sprawiało wam trudność emocjonalną, co was trzymało w tym miejscu przy tych kielichach, skupiało waszą uwagę na tych kielichach. A teraz mówicie, bierzecie ten kostur tutaj i idziecie cholera wie gdzie nawet. Nawet nie wiecie gdzie, bo przy księżycu nie macie jasności. Tu jest ciemno, jeszcze nie macie rozeznania. Ale już na pewno się odwróciliście napięcie, mówicie, nie, ja już mam tego dosyć. Idę po swoje. Może się trochę poobijam jak ten paź, może tam ktoś rykoszetem dostanie, trudno. To jest moje życie, idę po nie, bo chcę żyć godnie. <laughs> Co odchodzi do przeszłości? Szóstka mieczy. No i słuchajcie, to jest podobne do ósemki pucharów. Tyle, że wiecie co? W ósemce emocjonalnie zostawiamy coś, a tutaj na głowę. Tu na logikę. Miecze to myśli. Czyli wyście już w przeszłości na głowę coś zostawiły za sobą. Nie baranki, tylko byki. Wyście już coś postanowiły. Tu mogła być przeprowadzka, podróż, zmiana, cokolwiek. Nawet nie wyjeżdżając nigdzie, bo może to być przeprowadzka fizyczna do innego miasta, zawodem, za pracą, z rodziną, samemu, różnie. Natomiast na głowę tu jest. Tu wcale nie jest komfortowo emocjonalnie w tej karcie. W szóstce mieczy to jest na logikę. Przekalkulowaliście, tak będzie lepiej. A tu nie ma kalkulacji. Tu się zapytaliście siebie, co ja na to? I byk mówi, a ja mam to gdzieś. To już nie dla mnie. Więc pięknie, bo ta karta na pozycji przeszłości świadczy o tym, że wy zostawiacie coś już i na głowę zostawiliście jakiś czas temu, a wreszcie teraz to czujecie, że możecie to zostawić również emocjonalnie. Że możecie zostawić to bez szwanku dla swoich emocji. Wreszcie łapiecie kontakt ze sobą. Fantastycznie. Co macie w głowie?
No w głowie dziesiątka mieczy. No ja się wcale nie dziwię. Bo słuchajcie, tutaj na głowę to zostawialiście, tutaj na emocje to zostawialiście. Możecie czuć się już przybici tym. To jest karta przytłoczenia, ale przytłoczenia w głowie, w myślach. Problemami, kłopotami, zmartwieniami, główkowaniem, może nawet chorobą to jakąś przypłaciliście, może chwilowym spadkiem formy, może jakąś depresją, może jakimś marazmem zwyczajnym życiowym, może spadkiem odporności. Cokolwiek tu mogło być. Ale w głowie macie już tego dosyć, po prostu chcecie to skończyć. Pocieszam, kolejna karta brama, tu brama, tu brama i tu brama. To jest ostatnia blotka w mieczach. Trudniej już nie będzie. Będzie już tylko lżej. Dlaczego? Bo zostawiacie coś już na emocje, nie tylko na głowę. Trzy karty bramy. Październik bardzo istotny. I wiecie, po tych bramach widać, że wy wreszcie macie gotowość na otwarcie tych bram. Tak jak mówiłam na początku. Bramy nam się pojawiają, ale często my nie jesteśmy w stanie z nich skorzystać. I one po raz kolejny stają na naszej drodze i mówią, no czekam. Kiedy będziesz gotów wziąć za klamkę i otworzyć? Byki w tym miesiącu i na głowę, i na serce są gotowi do wejścia w nowe albo przynajmniej do zostawienia starego, do odcięcia się. Tutaj ta królowa mieczy podchodzi, bazując na trudnych doświadczeniach i odcina. Już nie ma skrupułów. W królowej mieczy nie ma się skrupułów zostawienia czegoś, odcięcia się od czegoś. To już są zdecydowane ruchy polegające tutaj nawet swoim emocjom mówi się spokojnie serce, ja zrobię, co jest do zrobienia i tyle w temacie. Nie pozwala się już swojemu sercu dochodzić do głosu w tych kwestiach, w których serce nie miało racji. Tu się dopuszcza rozum. Dzięki temu wreszcie macie kontakt ze sobą. Co do Was przychodzi w październiku? Cesarzowa. Karta Wenus w byku, upiększania. Słuchajcie. Karta dużej kobiecości, płodności. Dla niektórych może nawet ciąża. Jeżeli ktoś wyczekuje, no to rzeczywiście może tutaj się pojawić. Jest to też karta Cierpliwości, bardzo dużej cierpliwości. Nie takiej, że ja jestem gotowa na to, żeby czekać i czekam cierpliwie, aż coś się wydarzy. Nie. W cesarzowej nie czekamy biernie. Cesarzowa działa. Cesarzowa pielęgnuje, dba, troszczy się, bo wie, że z tego będą profity, że to przyniesie jej obfity plon. Cesarzowej nic nie brakuje. Ma bardzo dobrą intuicję, świetny kontakt ze sobą, mądrość, doświadczenie, władzę. Cesarzowa to władza, czyli ma pieniądze, stać ją. Jeśli nie ma możliwości sama czegoś zrobić, ma ludzi, którzy to zrobią. Cesarzowa to komfortowa karta. Naprawdę komfortowa. Może wreszcie byki poczują się jak ta cesarzowa. Docenią swoją pozycję. Zauważą ją, bo wreszcie okoliczności są do tego sprzyjające. Jakie macie możliwości, kochani, w październiku? As pucharowy mówi o tym, że los może wam podsunąć coś, co będzie was bardzo spełniało, bardzo satysfakcjonowało. Może to być nowa miłość, nowa relacja, może to być fantastyczne stanowisko pracy, może to być świetne hobby, które od dawna chodziło wam po głowie. To jest nowy początek, z którego będzie się ulewało, przelewało. Czyli coś, co tak będzie was satysfakcjonowało, że jeszcze można się tym podzielić, obdarować innych. Fantastyczne możliwości. No i piękny kontakt właśnie ze sobą, ze swoim wnętrzem, ze swoimi emocjami. Bardzo blisko siebie byki w październiku. Wpływy zewnętrzne mamy króla mieczowego. Król mieczowy, moi drodzy, może mówić o tym, że jest to osoba urzędnicza. To jest osoba jakaś na stanowisku, od której mogą zależeć jakieś decyzje. Tutaj może dla niektórych byków jest jakaś informacja, że czekacie na takie decyzje. Może ktoś z Was czeka na jakieś umowy, na jakieś pisma, na jakieś informacje z urzędu. To tutaj może do Was przyjść w październiku. Inna informacja może przyjść mężczyzna, intelektualista do Was. Do tej cesarzowej może dołączyć właśnie intelektualista, osoba z trygonu powietrza dla niektórych. No, bądźcie uważni, rozglądajcie się.
Też środowisko może Was postrzegać jako osoby zdecydowane, które odcinają się właśnie o. Tak Was mogą postrzegać, jak królową mieczy. Nie ciepłą, serdeczną osobę ze świetnym kontaktem mogą Was nie rozumieć. Mogą Was widzieć jako chłodną, wyrachowaną kobietę. Tak może Was środowisko też postrzegać. No ale to mówię, no czytanie jest ogólne, trzeba by doprecyzować, jeżeli ktoś tutaj coś widzi dla siebie, to trzeba by zrobić czytanie prywatne i wtedy można rozmawiać już o szczegółach, bo karty wtedy bliżej pokażą. Co warto wiedzieć? Siódemka buław. Siódemka buław mówi o obronie swojego stanowiska. O obronie swojego zdania, o obronie swojego terytorium, swojej pozycji, o nieustannym udowadnianiu, że jest się we właściwym miejscu, że mnie się to należy, że ja jestem najlepszy, ja jestem zwycięzcą. Tutaj nie można spocząć na laurach, tu są nieustanne wysiłki, słuchajcie, w siódemce buław my nieustannie odpieramy czyjeś ataki. Może ktoś nas atakować słownie, może ktoś nam jakieś kłody pod nogi rzucać, może ktoś mówić do nas jakimś takim językiem, że no nie wiem, ja byłbym lepszy na twoim miejscu, tak? Ja bym był lepszym kierownikiem, lepszą matką, lepszym ojcem, ty się do tego nie nadajesz, tak? Niewłaściwie albo niezasłużenie jesteś tu na tej pozycji lidera. Więc w siódemce buław my nieustannie takie ataki odpieramy, nie mamy możliwości spoczęcia na laurach. Czyli jak zdobyliśmy raz jakąś pozycję, to tak jakbyśmy musieli cały czas potwierdzać i utwierdzać otoczenie, że tak faktycznie to jest pozycja dla nas, tak? Może tu być, <clears throat> że otoczenie może podważać cały czas wasze stanowisko i waszą, jakby to powiedzieć, wasze umiejętności, waszą wiedzę. Ktoś może to kwestionować. Czyli w siódemce musicie nie ustawać w działaniach, tak jakby ta wasza pozycja nie była zbyt stabilna. Warto też pomyśleć o tym, że jeśli tutaj do was przychodzi cesarzowa, moi drodzy, I wy będziecie w takiej energii jakby się odnajdywać, czuć, tak? Komfortowo, to ta cesarzowa jest dla was. Czyli w waszym mniemaniu wy się czujecie jak cesarzowa, tak? Jak królowa życia, czy król życia. Natomiast otoczenie może być chłodne, analityczne i mało sprzyjające, bo tutaj mamy króla mieczowego. Chociaż możliwości wasze są naprawdę olbrzymie, ale otoczenie może nie być zbyt przyjazne wam, no i stąd to kwestionowanie waszego stanowiska cały czas. Stąd podważanie waszych kompetencji. Wy sami już wiecie, że macie świetny kontakt ze sobą, jakby swoje życie prowadzicie już według swojego uznania, tak? Ono wreszcie zaczyna być wasze, tak naprawdę to życie, ale otoczenie o tym nie wie i może podważać cały czas wasze stanowisko. Może kwestionować wasze racje. Wynik? W wyniku tego możecie się chcieć odciąć. W wyniku tego możecie się chcieć odciąć. Bo może tak być, że nie będzie wam się chciało ciągle udowadniać, że jesteście we właściwym miejscu albo że faktycznie to wy jesteście tym liderem i wam się należy to stanowisko i jakby bycie górą, tak? Możecie chcieć się odciąć, zdecydowane cięcia zrobić, czyli może od jakiejś znajomości, może od jakiejś relacji, może od jakichś ludzi, miejsc. Albo krótko uciąć jakieś dywagacje, albo właśnie jakieś takie podważanie waszego autorytetu. As mieczowy również może oznaczać nowe pomysły. Wiecie, że wpadniecie na jakieś nowe, genialne pomysły. Jak człowiek jest w takim kontakcie bardzo dobrym ze sobą, no to może faktycznie tak być, bo tu emocjonalny kontakt świetny, jeszcze do tego komfort taki do was przychodzi, taka obfitość życiowa. Tutaj jest płodność również pomysłów, tak? Tu mogą się budzić jakieś nowe idee. I teraz możliwości realizacji tych idei macie olbrzymie. Trzeba tylko poczekać na chłodne, urzędnicze jakieś decyzje, bo pewne rzeczy, może otwarcie biznesu, czy realizacja jakiegoś pomysłu wymaga takich decyzji i ktoś tu może podważać wasze kompetencje w danym zakresie.
I dzięki temu, tu w płodności pomysłów pomysł może być nie jeden, tu może się rodzić więcej pomysłów, tak? To w związku z tym możecie wpaść na nowy, jeden genialny pomysł. Może zupełnie inny. Może na początku w ogóle inny był zamysł w cesarzowej i realizacja jakiejś innej wizji, a tu nagle to, że ktoś nie przyznaje wam od razu racji i decyzji nie wydaje, jeszcze podważa wasze kompetencje w jakimś zakresie albo wasze umiejętności, to wam się może narodzić zupełnie nowa myśl. I ona by się nie narodziła, gdyby nie to, że ktoś podważa wasz autorytet. Może nie tak autorytet, ale wasze umiejętności czy waszą wiedzę. I wy przez to, że nie chcecie na siłę udowadniać, że jesteście mądrzy i że macie rację, bo czasami udowodnienie racji w ogóle nie ma większego sensu, a możecie wpaść na genialny nowy pomysł, ale również możecie chcieć lub zrobić to faktycznie i odciąć się od może od pewnych osób, od środowiska. No, kochankowie, czyli świadome wybory i umiarkowanie, czyli uzdrowienie. Uzdrowienie sytuacji, uzdrowienie jakiegoś etapu w życiu, uzdrowienie być może emocji. Powiem tak, moi kochani, bardzo istotny miesiąc dla Was. Miesiąc, powiedziałabym, istotny ze względu na domykanie starych spraw, zabliźnianie starych ran albo nierozdrapywanie na nowo tych zabliźnionych. Naprawdę zostawiacie za sobą i na głowę, i na emocje coś, kogoś, co naprawdę wam nie służyło. To, że macie przykre doświadczenia, może tylko budować waszą mądrość w postępowaniu na przyszłość. I ta królowa mieczowa mówi o bardzo dużej samodzielności, bardzo dobrym poleganiu na sobie i bazowaniu na tym, co było, ale nie w taki sposób, że zostałem skrzywdzony, czy zostałam skrzywdzona, to teraz nie. Mówię stanowczo nie. Nie.
Nie takie bazowanie. Bazowanie takie, że wyciągnęliście wreszcie wnioski z tego, co było i teraz już łapiecie kontakt ze sobą i rzeczywiście idziecie tylko w takie elementy, w takie projekty, które będą dla Was z korzyścią. Nie będziecie się już zastanawiały za specjalnie, co kto na to. To wreszcie są działania, które robicie na razie jeszcze może tak z entuzjazmem, ale bez... Tu jest entuzjazm w tym paziu, ale nie ma pewności, że robicie dobrze. Jedyne co wiecie, to że chcecie robić. Natomiast nieważne, że nie ma jeszcze w pełni ukształtowanej tej nowej ścieżki, ale ta, która się nie sprawdzała, rzeczywiście ją tutaj widać, że ewidentnie zostawiacie. Fajny miesiąc, przełomowy miesiąc. Mam nadzieję, że ten as mieczowy, zarówno odcinający, jak i przynoszący nowe pomysły, tylko po prostu będzie podbiciem tego asa pucharowego, który mówi o tym, że los Wam podsyła takie okazje, które wreszcie mają szansę być spełnieniem marzeń dla Was. Pięknego października Wam życzę, kochani.